Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy czwartek, trzynastego marzec w kalendarzu się kłania. Bułka i do tego szyneczka. Szczerze, po tych kluskach wczorajszych czuję się jednak ciężko. Muszę następnym razem po prostu albo jeść szybciej, a jak nie wyrobi się do danej godziny, to po prostu już tego nie jeść. Tak, słuchajcie, <clears throat> ubogo dzisiaj, ale tak jak mówię, nie jestem w stanie też za dużo w siebie wymusić, a to też nie o to chodzi. Mamy godzinę jakoś szóstą, ja już z płatkami, troszeczkę na orzeźwienie. Lekki stresik też dzisiejszym spotkaniem jest, ale myślę, że będzie dobrze, o ile dojdzie w ogóle do spotkania, bo no zobaczymy. Do tego, słuchajcie, herbatka i tak można zaczynać dzień za oknem. Powiem Wam, jest nieciekawie. Dzisiaj zapowiadali, no coś mi tu stoi, zapowiadali mm, deszcze. Z tego, co przed chwileczką otworzyłam drzwi, e, wiało i to tak w miarę wiało, więc ta pogoda naprawdę... I dzisiaj coś zapowiadali śniegi. Chyba że ja nie tą pogodę oglądałam. No ale miejmy nadzieję, że e, chociaż dojazd do Torunia będzie bezproblemowo. No zobaczymy. Także do później. Tak, moi drodzy, ja już w domu. Słuchajcie, dziś tylko śniadanie było nagrane i nic innego poza, przepraszam, yy, takie podpłomyki bez cukru. Yy, to zjadłam pół opakowania. I słuchajcie, tak, a dlaczego? Dzisiejszy dzień w ogóle taki, yy, tak jak mówiłam, troszeczkę czymś się stresowałam i zupełnie, słuchajcie, niepotrzebnie, ponieważ miałam okazję dzisiaj poznać pana Roberta Małeckiego. Jak wiecie, kilka książek już tego autora czytałam i mieliście recenzję na YouTube. Kilka dni temu było Najsłabsze ogniwo, które skończyłam czytać. I właśnie z tą książką udałam się na autorskie spotkanie z panem Robertem Małeckim. Słuchajcie, w ogóle sytuacja jest taka, że jak do tego doszło? Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, ale tak naprawdę wiem i zaraz Wam opowiem. To było tak, miesiąc temu miało być, z racji tego, że pan Robert Małecki jest absolwentem liceum, do którego chodzi moja córka, szkoła właśnie postanowiła zaprosić pana Roberta. I pan Robert miał być w zeszłym miesiącu. Niestety sytuacja rodzinna która się wydarzyła, nie pozwoliła na to, żeby pan Robert pojawił się w szkole. Zostało to spotkanie autorskie przełożone właśnie na trzynastego marca i ja o nim troszeczkę zapomniałam. I w pewnym momencie moje dziecko mówi: mamuś, ja nas zapisałam. Ja mówię: gdzie nas zapisałaś? To było po tym, jak miało się odbyć to pierwsze spotkanie. I ja mówię, no dobra, no okej, no trzeba się zapisać, to się zapisałaś, zapisałaś mnie, o, fajnie, no znam autora, znaczy w sensie znam książki autora, więc fajnie by było go poznać. I słuchajcie, ja całkiem tak o nim, o tym zapomniałam w spotkaniu i ostatnio moje dziecko właśnie mówi do mnie, a ty wiesz, że w czwartek masz, idziesz na spotkanie. No i pech chciał, słuchajcie, że tego samego dnia, czyli dzisiaj, bodajże chyba na czwartej godzinie lekcyjnej, moje dziecko z klasą wyjeżdżało do innej szkoły na były warsztaty, zajęcia, wykład, jak, wykłady chyba. I ona skreśliła się wczoraj z tej listy, a ja zostałam. I mówię, no Boże Święty, pójdę. Wiecie, jedyna, w sensie dorosła osoba z rodziców, tu będą same dzieciaki, ewentualnie będzie ktoś z nauczycieli, tak głupio trochę, nie? Ale muszę Wam powiedzieć, że faktycznie na początku troszeczkę poczułam się tak nieswojo, ale później byli nauczyciele, no, których znałam i, i też miałam okazję jeszcze zamienić słowo. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem po prostu zachwycona. Ja nie nagrywałam, ja siedziałam, wiecie, w miarę z tyłu, ale ja nie nagrywałam. No nie uważałam, żeby to było, wiecie, do nagrywania, bo tam była też młodzież. Gdyby to było takie, wiecie, spotkanie autorskie normalnie gdzieś w jakiejś, tak jak u nas będzie w Książnicy Kopernikańskiej, kolejne jakieś właśnie takie spotkanie z autorami, to troszeczkę jest inaczej, bo są tam ludzie, wiecie, a tutaj jest młodzież, ja też nie wiem, kto sobie co życzy, gdzie tam nagrywa, także stwierdziłam, że nie. Mm, może przy jakiejś innej okazji gdzieś tam urywek, wiecie, nagram. I słuchajcie, na sam koniec już spotkanie zaczęło się dwunasta czterdzieści pięć, nie wiem, trzynasta, około czternastej chyba było jakoś koniec. I, i już tam właśnie został wręczony upominek od szkoły. No ja podbiegłam do dyrektora z zapytaniem, czy mogę właśnie zdjęcie i autograf od pana Roberta. No i wyszło na jaw, że jestem właśnie mamą, słuchajcie, uczennicy. Troszeczkę takie, wiecie, było zmieszanie, no bo tutaj jednak ta młodzież jeszcze gdzieś tam była, a ja podbiegłam o to zdjęcie i o autograf, ale mamy, słuchajcie, mamy, słuchajcie, autograf. Wzięłam dla mnie i dla Natalii, także Panie Robercie, dziękuję, było mi bardzo miło Pana spotkać na żywo. I ja to wiem, że to nie jest, wiecie, moja ostatnia książka i spotkanie z e, twórczością Pana Roberta, bo ja za każdym razem, no nie było takiej książki, która, wiecie, nie przypadłaby mi do gustu albo bym źle oceniła. Mm.
Ja jestem po prostu zachwycona tymi książkami, więc, więc myślę, że następne również będą. Nawet zamieniłam zdanie z panem dyrektorem w razie, gdyby była potrzeba jakichś książek, a nie miałabym ich w swojej biblioteczce, to mogę śmiało ze szkolnej skorzystać. Było to bardzo miłe, także naprawdę muszę Wam powiedzieć, ja jestem cała w skowronkach. Może to dla kogoś być, wiecie, głupie i śmieszne i tak dalej, że stara baba jakaś się jara spotkaniem z autorem, ale to jest naprawdę bardzo miłe, słuchajcie, spotkać osobę na żywo, którą, wiecie, no czytacie ich twórczość i, i, i podziwiacie, i doceniacie, no bo wiecie, gdyby to był autor, którego ja nie lubię, którego gdzieś tam tę twórczość mi po prostu nie wchodzi i, i nie lubię czytać, no to bym nie poszła. Ale, ale mówię, nie no, kurde, no być tutaj, wiecie, jest tutaj na wyciągnięcie ręki tak naprawdę i nie skorzystać z tego, to byłabym głupia. Wiem, że w maju w Toruniu właśnie będzie Alicja Sinicka, której książki też bardzo lubię, jak wiecie. O Jezu. Tak, zdarzył się, słuchajcie, mały wypadek. Spadła mi kamerka, ale dobra, które też bardzo lubię i, i zobaczymy, być może w maju też się wybiorę, ale to, to tak jak mówię, muszę doczytać, czy tam są jakieś właśnie zapisy, czy nie, no bo szczerze powiedziawszy jest to takie moje pierwsze spotkanie z autorem i, i nie wiem, na jakich to zasadach jest. A to, że właśnie pani Alicja Sinicka będzie w Toruniu, to zobaczyłam na relacji u pana Roberta Małeckiego. Także naprawdę ja jestem, słuchajcie, no uradowana i, i tak jak mówię, dopiero było śniadanie, śniadanie było rano, teraz zabieram się za coś do jedzenia, mamy godzinę szesnastą chyba trzydzieści jakoś tak. I naprawdę już jestem głodna, jestem tak, słuchajcie, głodna, poza tymi jeszcze waflami, co zjadłam, nie miałam jakoś ochoty, szczerze troszeczkę miałam z nerwów ściśnięty żołądek, ale już wszystko zeszło ze mnie i zresztą możecie zapytać się nawet, no, no nie możecie się zapytać, ale możecie w komentarzach, wiecie, albo moje dziecko może po prostu odpowiadać na wasze pytanie, jeżeli jakieś macie i, i faktycznie ja jestem, no, no jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Niby trzynasty, na szczęście nie piątek, ale nawet jakby to był piątek, to byłby bardzo udany. Także ja zabieram się, słuchajcie, za coś do jedzenia i nie wiem czasem, czy nie będą to znowu te kluski, które były wczoraj, ponieważ no najszybciej będzie mi je chyba zrobić. Chyba że zrobię jakąś jajecznicę, nie wiem, czy mam pieczywo. To jest dzień pełen wrażeń dla mnie, ale takich pozytywnych i takich naprawdę super.
Dobrze, to ja zabieram się za obiad, kolację, nie wiem nawet jak to nazwać. Jajecznica z sokolikami, do tego paluchy serowe, chlebek z ogórkiem. Na szybko, tak żeby już nie jeść, wiecie, tych klusek, chociaż strasznie mam na nie ochotę i szybciej by się je zrobiło niż to, co zrobiłam. Ale cóż, bywa i tak. Także kochani, dzisiaj już nic nie będzie się działo, nic już raczej jadła nie będę, a jeżeli będę, to po prostu powiem Wam o tym jutro, jeżeli coś jeszcze, bo mam na razie tysiąc chyba trzysta kalorii, więc to też nie jest tak, wiecie, dużo na dzień dzisiejszy, ale naprawdę też nie chcę jeść, żeby tylko było, bo mam dziewięćset w limicie i, i żeby dobić. Jeżeli się uda jeszcze coś, to być może tak, ale na chwilę obecną żegnam się z Wami, bo ja cały czas przeżywam to spotkanie, więc nic, raczej nic takiego już się nie będzie działo. Także ja, kochani, gorąco Wam dziękuję za oglądanie. I cóż, i zapraszam jutro. Do zobaczenia. Pozdrawiam, papa.